Wieczór sensacyjnych rozstrzygnięć podczas DSF 21 w Mysłowicach, a ze mną jeden ze sprawców owych sensacji, Remigiusz Smoliński. Remek, no przede wszystkim no szacunek, wygrany nad Brice'em Kombu, znanym już zawodnikiem, serce rośnie, gdy się widzi, no zwłaszcza, że to była wygrana przez nokaut.
Tak, oczywiście witam wszystkich bardzo serdecznie. No, cieszę się z mojej walki, choć tak jest mały niedosyt, że wyszło jak wyszło, ten oko uszkodzone i ogólnie. No ale to niestety to już nie moja wina. Przeciwnik trzymał nisko swoją prawą rękę, więc starałem się to wykorzystać.
Słuchaj, tak zapytam Cię teraz o plan na walkę, tak? Byłeś wyższy, byłeś cięższy, więc gdzieś tam planem na walkę było poszukać tego wysokiego kopnięcia, żeby powiedzmy ustrzelić Brice'a Kombu, tak jak się to udało?
Nie, nie nastawiałem się ogólnie na knockout. Ogólnie plan z lewą nogą to wyszedł spontanicznie, bo widziałem, że rękę trzyma bardzo nisko. A plan był oczywiście wiadomy, no każdemu chciałem trzymać dystans i tak pozostawić to wszystko, nie?
Słuchaj, długo się zastanawiałeś w ogóle nad tą walką, bo Brice Kombu, tak jak już wspomniałem, no uznana marka, więc no, trzeba się jednak trochę zastanowić nad walkami z takimi zawodnikami.
Tak, trzeba było się dużo zastanowić, choć nie w moim przypadku, ja się szybko, nawet się nie zastanawiałem w ogóle, więc zresztą Brice, miałem na początku walczyć z innym przeciwnikiem, a wyszło jak wyszło, gdzieś tam się zmienił, jakaś kontuzja wyskoczyła niespodziewana i pozostaliśmy przy tym zawodniku.
Słuchaj Remik, no walka wygrana, tak? Tu nie pozostawia żadnych złudzeń, technika była legalna. Brice na pewno będzie chciał rewanżu, pytanie, czy to taki rewanż jesteś gotów mu dać?
No myślę, że tak, nie ma problemu, nie?
A więc zobaczymy, czy dojdzie do rewanżu. Na razie zwycięski Remigiusz Smoliński. Czekamy więc na kolejne walki tego młodego fightera w DSF Kickboxing Challenge.
Dziękuję bardzo.